piątego stycznia dwa tysiące czternastego roku, godzina siedemnasta. Na starcie ostatniego odcinka austriackiego rajdu Janner stoi Robert Kubica. Jest na drugiej pozycji ze sporą stratą do lidera. W nowym samochodzie, z nowym pilotem, na rajdzie, w którym nie ma doświadczenia i na źle dobranych oponach. Mimo to Polak nie złoży broni. To, co wydarzy się za chwilę, zapisze się w annałach historii sportów motorowych. Oto historia najbardziej szalonego rajdu w wykonaniu Roberta Kubicy. Jednak najpierw warto opowiedzieć, dlaczego Kubica w ogóle znalazł się na liście startowej pierwszej rundy Mistrzostw Europy. W styczniu dwa tysiące czternastego roku polski kierowca był świeżo po wygraniu Mistrzostwa Świata W R C dwa. Teraz czekało go znacznie większe wyzwanie. Pełna kampania w W R C w barwach zespołu M-Sport, a w bliższej perspektywie otwierający sezon Rajd Monte Carlo. To prawdopodobnie najtrudniejsze zawody w motorsporcie, w których nic nie jest tak ważne jak doświadczenie. Doświadczenie, którego Robert nie posiadał. Był na nieznanych wodach. Dlatego start w rajdzie Janner był bardzo dobrym pomysłem na trening. Austriacka runda E R C odbywała się około dwa tygodnie przed Monte i miała podobną charakterystykę. Odcinki na górskich asfaltach, miejscami pokrytych śniegiem i lodem. Problemem było jednak to, że do startu w Mistrzostwach Europy nie są dopuszczone samochody klasy W R C. Aby nie dopuścić do sytuacji, w której ich kierowca zbierałby doświadczenie w kompletnie innym samochodzie, M-Sport zdecydował się wystawić Kubicę w tworze zwanym Fordem Fiestą R R C. Był to pomost pomiędzy samochodami startującymi w najwyższej klasie, a słabszymi konstrukcjami Super dwa tysiące, które wtedy dominowały w Mistrzostwach Europy. Bazą rajdówki był Ford Fiesta W R C, identyczny jak ten, którym Kubica miał jeździć w Mistrzostwach Świata. Z tym, że wyposażony w zwężkę turbo, która ograniczała moc silnika i pakiet aerodynamiczny z auta S dwa tysiące. Co prawda wciąż nie był to samochód W R C, ale był tak blisko tego określenia, bez łamania regulaminu, jak było to możliwe. To jednak nie był koniec problemów. Po rajdzie Katalonii dwa tysiące trzynaście Kubica niespodziewanie rozstał się z Maciejem Baranem i przez to w rajdzie Walii musiał jechać z Michele Ferraro. Brak doświadczenia i automatyzmów z nowym pilotem doprowadził do dwóch dachowań i zabrał Polakowi szansę na dobry wynik. W sezonie dwa tysiące czternastym miał z nim startować niezwykle doświadczony Maciej Szczepaniak, były pilot Janusza Kuliga, Tomasza Kuchara czy Leszka Kuzaja. Jednak mimo jego klasy, obawy co do początku ich współpracy były uzasadnione. Jakby tego było mało, lista startowa rajdu Janner sprawiała, że austriackie zawody godne były miana Mistrzostw Europy. Na rampie pojawili się mistrz Czech Václav Pech, mistrz Austrii Raimund Baumschlager, mistrz Rumunii Simone Tempestini i mistrz Polski Kajetan Kajetanowicz. A do nich trzeba też było doliczyć znającą na wylot te trasy stawkę lokalnych kierowców. Dlatego trzeciego stycznia o godzinie ósmej jedenaście Ford Fiesta z numerem jeden, stojący na starcie do pierwszego S U, był jednym wielkim znakiem zapytania.
Lewy sześć, sto dwadzieścia.
Kubica jednak pozostawił wątpliwości daleko w tyle. Już na trzecim odcinku specjalnym wykręcił najlepszy czas i włączył się do walki o prowadzenie w rajdzie. Robert tracił jednak czas na oblodzonych sekcjach, na których ciężko było mu wyczuć przyczepność, bo kompletnie nowe były dla niego nawet kolcowane opony. Na domiar złego po jednej z wycieczek poza drogę złapał kapcia. W efekcie po pierwszej pętli na prowadzeniu znalazła się kompletnie inna załoga z polskimi flagami na szybie. Kajetan Kajetanowicz i Jarosław Baran. Kubica i Szczepaniak byli dopiero czwarci, ale za to bogatsi o nowe doświadczenia. Dlatego na drugiej pętli przystąpili do ataku. Szybko wdrapali się na trzecie miejsce, wykorzystując wypadnięcie z trasy Kajetanowicza, a później wygrali cztery odcinki specjalne i na ostatnich kilometrach pierwszego etapu wyrwali fotel lidera Wacławowi Pechowi. Niedziela miała jednak zademonstrować Kubicy zmienność rajdów. Główną rolę odegrał w niej najbardziej nieprzewidywalny bohater tego sportu – pogoda. Mgła i deszcze spowiły O S rajdu Janner. Polacy nie zabawili więc długo na szczycie tabeli. Już na drugim odcinku etapu Kubica zaliczył falstart i otrzymał dziesięć sekund kary. Na kolejnej próbie słaba widoczność i niska przyczepność sprawiła, że Ford Fiesta R R C znalazł się w rowie. Co prawda tylko na kilka sekund, które pozwoliły jednak odskoczyć Pechowi w klasyfikacji generalnej. Czech może i nie miał w C V wygranego Grand Prix Formuły jeden, ale większość ze swoich czterdziestu lat życia spędził za kierownicą rajdówki. W samym rajdzie Janner startował po raz dziewiąty i był jego trzykrotnym zwycięzcą. Dlatego mgła i deszcz akurat nad nim nie zrobiły wrażenia, bo Wacław Pech widział na austriackich O S-ach już znacznie gorsze warunki. Teraz skutecznie odskakiwał Kubicy w generalce i na dwa odcinki przed końcem rajdu miał nad nim czternaście sekund przewagi. Szampan w namiocie zespołu Czecha musiał jednak poczekać w lodówce. Na załogi wciąż czekały dwa przejazdy najdłuższego odcinka w rajdzie, dwudziestopięciokilometrowej trasy łączącej wioski Bad Zell, Tragwein i Aichtal. Był to odcinek piekielnie szybki, bardzo ciasny i przede wszystkim przejeżdżany w kompletnej ciemności. Kubica i Szczepaniak wygrali pierwszy przejazd tego odcinka, ale było to pyrrusowe zwycięstwo. Ich czas był tylko dwie sekundy lepszy od Pecha, a w dodatku skończyły im się optymalne mieszanki ogumienia. Polacy zostali z dwoma kolcowanymi oponami i dwoma zimowymi. Jedyną nadzieją było to, że po zmroku wilgoć i woda zgromadzone na drodze zamarzną, ale szybko okazało się, że temperatura po prostu jest zbyt wysoka. Pomiędzy odcinkami Robert instynktownie podjął decyzję, by opony zimowe i kolcowane zamontować na skos, po jednej na każdą z osi auta. Teoretycznie powinno to zapewnić rajdówce większą stabilność. Teoretycznie, bo mimo że kolce na rajdzie Janner były znacznie mniejsze od tych stosowanych na przykład w Szwecji, to dalej nie zapewniały optymalnej przyczepności w mokrych warunkach. Więc Robert Kubica, stojąc na starcie do ostatniego przejazdu, znalazł się w sytuacji, w której w nowej rajdówce, której jeszcze dobrze nie poznał, na najtrudniejszym odcinku rajdu, który jechał pierwszy raz w życiu, wyposażony w kolcowane i zimowe opony na mokrym asfalcie, u boku pilota, z którym przejechał dopiero kilkanaście odcinków, ścigał znacznie bardziej doświadczonego rywala, do którego miał prawie dwanaście sekund straty. Wielu zawodników w takiej sytuacji zdjęłoby nogę z gazu. Ale nie Robert Kubica. Jego powiedzenie, że każde miejsce poza pierwszym jest słabe, nie wzięło się przecież znikąd. Dlatego wbrew wszelkiej logice polski kierowca zdecydował się atakować.
osiemdziesiąt. Prawy sześć krótki, trzydzieści, lewy sześć, zacisk pięć plus.
trzydzieści, prawy sześć krótki, sześćdziesiąt, prawy sześć krótki, sto dwadzieścia, lewy sześć plus krótki, sto dwadzieścia, za szczytem lewy pięć plus C, pięć plus C, do prawy siedem krótki, pięć, sto czterdzieści długi szczyt, sto w dół ślisko, lewy nawrót, lewy nawrót, prawy cztery, dwieście dwadzieścia, za szczytem prawy trzy, syf C, prawy trzy, syf C, osiemdziesiąt, prawy sześć plus sto, za szczytem prawy sześć minus media syf do lewy sześć krótki, do prawy siedem C, sześćdziesiąt, prawy cztery C, cztery C,
Ja pier... Jeden, jeden.
staraj się w to nie trafić,
Dobra. Jeden. Sorry.
sto dwadzieścia lewy sześć, prawy sześć krótki, lewy siedem krótki, jeszcze prawy sześć krótki, to lewy pięć media.
Daj mi normalne światła.
Ostrożniej trochę, sto czterdzieści, hamuj prawy trzy minus, ślisko trzymaj, dwadzieścia, lewy trzy fast, sto dwadzieścia, co mam zrobić?
Dobra. Normalne światła, żebym miał długie.
Nie widać, prawy sześć krótki, śmiało sześćdziesiąt, lewy sześć plus. Nie mam jak teraz sześćdziesiąt, prawy siedem długi, hamuj trzydzieści, lewy cztery plus. Do lewy pięć krótki, sześćdziesiąt, prawy sześć krótki, pięćdziesiąt ślisko, lewy pięć minus meta, czterdzieści, prawy sześć minus. Ok.
Sorry, tam cię nie...
Tego wieczoru Kubicy dosłownie nie dało się zatrzymać. Jego szalony przejazd ostatniego odcinka sprawił, że na mecie był szybszy od pecha. Ale nie o dwie sekundy, nie o pięć, czy nawet nie o dwanaście. Pojechał szybciej aż o dwadzieścia trzy sekundy. Robert Kubica i Maciej Szczepaniak zostali zwycięzcami rajdu Janner. Najbardziej zszokowani tym wynikiem byli sami zainteresowani.
No, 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 it should be thirty-four.
But it's thirty, thirteen anyway.
He did thirty.
No, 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 he had fifty, fifty-seven.
Yes. Half a minute, half a minute.
Super. Thank you. You know, he, he want on studs and winter tires.
Have you, have you studs on them?
Yeah, studs and winter, because we do, we, we couldn't have, yeah, because we have only two studs and two winter left.
No. No.
Yes.
How can you go with studs? <laughs> Incredible. Incredible.
Ten sam styl, który dał mu wygraną piątego stycznia dwa tysiące czternastego roku, był potem kontynuowany przez Roberta Kubicę do końca jego rajdowej kariery. Nie zawsze kończyło się to tak dobrze jak w Austrii. Ba, zazwyczaj efekt był odwrotny. Ale mimo że Roberta Kubicy nie ma już w rajdach, odcinka Bad Zell nie ma w rajdzie Janner, a samej austriackiej rundy próżno szukać w E R C, to co roku miliony kibiców wracają do tych szesnastu minut czystej adrenaliny. A to dlatego, że sama szybkość to za mało, by stać się rajdową legendą. Trzeba mieć jeszcze styl. Sorry, że ten odcinek wyszedł tak późno, ale dalej miałem przypadłości zdrowotne, e, dlatego musiałem poczekać z nagraniem skryptu, aż, mówiąc wprost, e, wróci mi głos. Natomiast mam nadzieję, że docenicie, e, te właśnie zimowe efekty zaraz przed rajdem Monte Carlo, o ile to wyjdzie przed rajdem Monte Carlo. Trzymajcie kciuki i do usłyszenia.